Siemanko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Asura's Wrath. Przechodzimy do epizodu bodajże siódmego. O kolejne pięćset lat, znaczy ostatnio dwanaście tysięcy, teraz o pięćset lat. Tak sobie skaczemy w tym czasie. Część druga, odrodzenie. Ponownie w narrace, co? O, i mam ręce. Odrosły i są jakby opancerzone.
気がついたかい？さて、君はこれからどうする？君もまた彼らと同じ神だ。彼らの行いを認めるのならば、その 魂を差し出し、世界の一部に変えていくべきかもしれないよ。
Epizod siódmy, ojcowski obowiązek. Nie poddajemy się, wracamy.
まだ進むんだね。
Mamy nasz własny cel.
それでこそアスラさ。君の魂は決してゴーマのものにもデウスたちのものにもならない。僕が探し求めていた素晴らしい強さを秘めている。デウスは世界を救っているつもりさ。でもそのためには君の娘ミスラが手放せない。
ミスラ。
そうとも。さあ、もっと思い出すんだ。
I mamy ponowną retrospekcję.
君が 前に進む力の源を。
Tak, tutaj pająk napędza jakby nasz gniew, mówiąc, że bez jego córki Mitry yy, Deus nie będzie w stanie doprowadzić do zbawienia i że dusza Asury nigdy nie należała ani do Gohmy, ani do siedmiu bóstw. Okej, mamy retrospekcję. Prawdopodobnie kolejną retrospekcję z treningu. Odejdźcie ode mnie! I wypadł. A, kiedy... Yy, powiedzmy, że kiedy gra tak fajnie układa takich właśnie niezbyt wymagających przeciwników, to dosyć fajnie ten system walki działa, ale niestety on działa tylko właśnie w takiej niewielkiej ilości jakby momentów, niestety. Nie jest zbyt dopracowany. Szkoda, gdyby nadać mu może trochę głębi, to może by nawet można było nazwać tą grę pełnoprawną grą, bo teraz to raczej takie, wiecie, interaktywne anime czy coś takiego. O, i wypadł. Dobra. Burst time! Ach, samym, samą potęgą gniewu rozepchać przeciwników. Ładnie.
O, słoń. Znowu słoń. Z tego co pamiętam, nie lubię walki z tym przeciwnikiem. O, już połowa epizodu, no. Idzie bardzo szybko, to będzie bardzo wygodna dla mnie do przesyłania seria. Jeśli pójdzie zawsze tak szybko. No dobra, lecimy, Dumbo. Chodź tu. Ach. Tak, to niestety taka właśnie jedna... Ach, come on, mylą mi się przyciski. Yy, jedna z tych właśnie monotonnych walk. Nie musimy czekać na jawny ruch przeciwnika. O, dobra. Mam cię. I opsa. Już połowa bursta, ładnie. Ach tak, machaj sobie trąbą, jestem poza twoim zasięgiem. Uwielbiam to, że e, zawsze jak jest jakaś, powiedzmy, sekwencja w grze, gdzie bohater musi przed czymś uciekać i gra jest idealnie tak wyliczona, że tempo biegu bohatera wystarczy, by, <laughs> by uciec, wiecie, bohater biega szybciej niż pociski lecące za nim, czy coś ten deseń. Często się zdarza taki motyw. No, wystarczy biec i się nie po prostu zbytnio się nie spinać. No, jeszcze trochę. A właśnie, przecież ja jeszcze miałem robić to. Zapomniałem o ataku na dystans. Ach! I pójdzie kontra i mamy bursta. Hurra! Uwielbiam te japońskie krzyki właśnie w anime i no w tej grze zwłaszcza. Dawaj kieł. Tak, tutaj też ewidentnie widzimy początki Asury jako powiedzmy jednego z generałów, ewentualnie jego trening na generała, o ile istnieje coś takiego. No bo przypominamy sobie rozpierduchę, którą robił, robił wśród Gohmy na początku gry. I definitywnie w tym momencie taki słoń nie powinien być dla niego żadnym wyzwaniem. O super, druga sama sekwencja, cudownie.
Dobra, nie tak miało być, ale close enough. Co teraz? A, znowu to. Myślałem, że będzie jakaś specjalna animacja. Nie wiem. Zacznie okręcać go za trąbę czy coś takiego. I masz! Fajnie, wcześniej puszczał po parę kul, teraz puszcza już tylko jedną. O, ta, ta, jasne. Dobra, lecimy. Boom. Dobra. On sobie macha, to my sobie postrzelamy. Dobra, co teraz? Laser? Serio? O nie, ta znowu seria, naprawdę. Tego się nie spodziewałem. Hop. Burst ponownie nachodzi. No niestety, to jest słaba walka, definitywnie jest słaba. O, co teraz? A, no come on! Myślałem, że będzie robił znowu ten, ten, ten myk z laserem. A to jest surprise. Nie zaskoczył mnie, niestety. Ech, źle wyliczone. Znaczy ja źle wyliczyłem po prostu. Co teraz? Znowu kontra czy laser? Laser. Luz. Unlimited mode, just for fun. Turlaj się, Asura. Dobra. I będzie burst? Ta jest. Starczy tego dobrego. Taki cudowny absurd. O, świetnie. Fajnie, że nie mogę się zrobić wcześniej, Asura. O, jest i August. Leci słoń.
<laughs> O mój Boże, tylko Japonia. Come and get some. O, skubany. LOL.
流行るな。
我を忘れるほど戦いに没頭するとは、だいぶ成長したな、アスラ。
守る者が増えたというのに、この荒れようは何だ。それとも、それゆえか。
守るものだと気に入らん。戦いは戦いのためになされるべきだ。
Hmm.
あなたならそうだろうがな。この地域のゴーマは全て討伐した。戻るぞ。
Ja walę, co to ma być w ogóle? Tak, Jasza powiedział, że Asura powinien wstrzymać się z tym gniewem, ponieważ teraz ma coś wartego ochrony. I teraz to dla niej powinien walczyć. Tak, oczywiście. To retrospekcja z narodzin Mitry,
お父様が無事にお戻りですよ、ミスラ。
która tak jak każde małe dziecko wygląda jak mały Chińczyk.
お帰りなさいませ、あなた。
あ
Hmm.
あ、あれが守るべきものか。
あなたには理解できないかもしれないが。
Asura lepiej radzi sobie z trzymaniem dwadzieścia razy większych od siebie przeciwników niż z trzymaniem dzieci. No bywa.
ドゥルガ、
お兄様。
逃げることはなかろうに。
ミスラが泣くとどうしていいかわからなくなるようで。
あやしてやればよいではないか。
あの人が？
Tak, i okazuje się, że Jasza jest bratem nieżyjącej już żony Asury, czyli tym samym wujkiem Mitry.
O, Sergiej. I Wyzen, ty już przecież nie żyjesz. I ten gościu, jak się nazywał? Carlo.
どけ。
Co wy robicie w moim domu? What the fuck?
悪くない、アスラ。抑えられない憤怒が貴公を翻弄している。それでこそだ。
我と組む気はないか、アスラ。汝と我らならより効率的にゴーマを駆逐できるが。しつこいぞ。
アスラよ、ミスラは巫女となるべき大事な器。気をつけて育てることじゃ、不器用なりにな。うわっ。
Tak, w tym momencie Asura został poinformowany, iż Mitra w przyszłości może stać się naczyniem na kapłankę. Cokolwiek to może znaczyć.
君は本当に不器用だ。でも僕は嫌いじゃないよ。それに君の魂の炎の拠り所が分かったし。つまりアスラ、君は。
やめろ。
え？なんだって？
Mm. Czyli ten płacz, który wczy- wcześniej słyszał, to był płacz Mitry, kiedy jeszcze była dzieckiem.
泣くな。やめろ。
Na to wychodzi. Swoją drogą, skoro półbogowie w tym magicznym, cudownym świecie bez problemu dociągają do dwunastu tysięcy lat, tak jak Asura, i wydaje się, że mógł mieć już wcześniej więcej niż tyle, to ile czasu Mitrze zajęło dorośnięcie z jakby fazy niemowlaka do bycia, no nie wiem,
何のことだい？君 は何を？
初 新 章のあなたもこの子には かなわないのですね。
ile ona może tak wizualnie teraz mieć? Z piętnaście, szesnaście? Jezu.
よくわからん。
<laughs> 私は思うのです。あなたはこの子にただ幸せな。
Okej, lecimy.
なぜだ？
Jak małpa.
アスラ、一体君は何に怒っているんだい？その怒りの原点は一体？
<laughs> A! Parkour, co? Bieganie po ścianach and stuff, wall run. I tak, ponownie się odradzamy.
Ach, te zmiany w naturze. pięćset lat temu było tutaj jezioro lawy, teraz to śnieg.
シャラアトラマーナ。シャラアトラマーナ。シャラアトラマーナ。
Tak, od razu mówię, to nie jest Mitra. I najwidoczniej tutaj wyznają Asurę. Z jakiegoś powodu. A! We're back. Ale to w kolejnym odcinku. Okej. No, uwielbiam to. Samego gameplayu były tutaj cztery minuty, tak? Odcinek ma siedemnaście aktualnie, więc cudownie. I znowu ta totalna zmiana kreski. What the hell? Asura wygląda tutaj na nastolatka. <laughs> Rezydencja Asury. Tysiące lat wcześniej. Jej. Mm. Wygląda to, że zrobiliście całkiem niezłe wrażenie w ostatniej bitwie. Hmm. Tak było? Yy, Mitra modliła się za ciebie cały czas. Yy, słyszałeś moje modlitwy, ojcze? Owszem, yy, czułem twoją obecność tuż przy mnie. Yy, I czułem... I myślałem o tobie przez cały czas. Swoją drogą, skoro oni są półbogami, to znaczy, że są jakby, mają takie jakby, powiedzmy, funkcje jak Bóg, w sensie na przykład jeśli ktoś się, się do nich modli, to oni to od razu słyszą, czy to po prostu Asura mówi tak, wiecie, żeby było miło, żeby podbudować relacje z rodziną. Yy, a więc myślałeś o mnie, a więc nie myślałeś o mnie przez cały czas. A, a więc, a, bo to mówi jego żona. A więc nie myślałeś o mnie przez cały czas, he? Nie, nie to miałem na myśli. Heh. O, tato. <laughs> General Asura. Kolejna kapłanka została wybrana. Co? To córka generała Asury, Mitra. Ona będzie kapłanką. Gratulacje, generale.
Nie pozwolę na to. Ojcze, dlaczego? Nie pozwolę ci być narzędziem w tej wojnie. Yy. Jeśli to ma dać mi moc, by cię chronić, to, to chętnie stanę się kapłanką. Ale... Cholera! Ta kreska w tym, na tym konkretnym obrazku przypomina mi zajebiście jakąś mangę. Ja sobie teraz nie przypomnę. Ale... Yy... Mitra jest obdarowana mocą uratowania świata. Yy, może być kluczowa do pozbycia się Gohmy. Zamknij się. Asura, czekaj. Gdzie dokąd się wybierasz?
再びアスラが目覚めたのは祭壇のような場所。アスラの体はご神体として村人たちによって安置されていたのだ。その村に迫るゴーマの脅威、そして七聖天カルロの軍勢。
Okej. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach zagrajmy z gry Asura's Wrath. Trzymajcie się ciepło i narka.